Tego typu zadanie może pojawić się na egzaminie maturalnym w formule od 2023 roku. Arkusz egzaminu maturalnego z 2015 roku, zadanie numer 3. To zadanie polega na przeanalizowaniu sytuacji, w której za pomocą traktora, takiego tutaj słupa z krążkiem, będziemy tutaj podnosić słup linii energetycznej do pozycji pionowej. Czyli leżący słup będziemy podnosić do pozycji pionowej przy użyciu po pierwsze traktora, tak, który będzie ciągnął jakąś tutaj linę, oraz takiej podpory, takiego małego słupa z krążkiem na górze, po to, żeby zminimalizować tutaj wszelkiego rodzaju tarcie. Dodatkowo krążek ten obraca się bez tarcia, także nie będzie tutaj żadnego momentu siły oporu ruchu tego krążka, zatem zadanie będzie jeszcze troszeczkę prostsze. Pierwsza część zadania, czyli zadanie 3.1 za 1 punkt, czyli ocenić prawdziwość zdań i zaznaczyć prawda, fałsz. Zdanie pierwsze. Podczas powolnego podnoszenia słupa siła naciągu liny w części A ma inną wartość niż siła naciągu liny w części B. I teraz, jeżeli jest to wykonywane powoli, zatem czekamy, aż wszystkie siły, które działają w tym układzie, się wyrównają. To znaczy ciągniemy tutaj tym traktorem, mamy jakąś siłę naciągu, ten krążek tak naprawdę ma czas na to, żeby uzyskać jakąś tam prędkość, tak, obrotu. On się obraca bez żadnego tarcia, czyli bez żadnej siły oporu. W początkowej fazie, kiedy ten krążek nabiera prędkości kątowej, tak, czyli on się na początku nie obracał, ale moment po tym, jak pociągnęliśmy tym traktorem tutaj, to on się zaczyna obracać. W tym wypadku tutaj różnica sił pomiędzy siłą tutaj jedną, która będzie ciągnęła tutaj siła naciągu pochodząca od traktora i siła naciągu pochodząca od słupa, będzie, no jakaś będzie, zależnie od tego, jak duża masa, jak duża bezwładność tego krążka. Ale uwaga, podczas powolnego podnoszenia, czyli jak już podnosimy, tak, czyli analizujemy sytuację, kiedy już tam podnosimy, no to wtedy siły, ponieważ ten ruch krążka jest jednostajny, zatem moment wypadkowy siły działający na ten krążek będzie równy 0, ponieważ on już nie będzie przyspieszał, no to w takim razie ten krążek będzie obracał się ruchem jednostajnym, tutaj, ruchem jednostajnym, No to w takim przypadku moment wypadkowy siły działający na ten krążek musi być równy 0, a skoro moment wypadkowy jest równy 0, natomiast ramię siły jednej i drugiej naciągu od traktora i naciągu od słupa będzie musiało mieć tą samą wartość, bo to będzie po prostu promień tego krążka. No i w takim razie siły też muszą być takie same. Czyli w konsekwencji jest to fałsz. Następnie drugie zdanie. W początkowej fazie podnoszenia słupa kąt beta między liną a poziomem maleje. No i teraz, jeżeli byśmy mieli sobie to narysować, no to moglibyśmy sobie to tak naprawdę tutaj pociągnąć odtąd dotąd, tak? I to będzie jeden kąt, tak? I kawałeczek dalej. No na początku ta lina nie będzie przeciągnięta gdzieś tam dalej. Zatem, uwaga, no mamy wniosek, że ten kąt będzie rzeczywiście malał, bo ten beta jakieś tam 2 będzie ten kąt tutaj od poziomu do miejsca, w którym aktualnie będzie traktor, tak będzie malał, czyli będzie ten kąt coraz mniejszy, czyli beta będzie malało, czyli jest to prawda. Przy niezmienionej wysokości podpory i niezmienionym położeniu obrotowej podstawy siła naciągu liny konieczna do uniesienia słupa z pozycji poziomej zależy od wysokości i długości słupa. Czyli teraz tak, nie zmieniamy wysokości podpory, czyli to zostaje takie samo. Nie zmieniamy położenia obrotowej podstawy, czyli tutaj to musi być, tutaj się zaczynać i tutaj ona będzie się obracać tak, żeby słup po postawieniu był tak tutaj. To siła naciągu liny konieczna do uniesienia słupa z pozycji poziomej zależy od wysokości, czyli długości słupa. No i czy to jest poprawne? No, jeżeli będziemy tutaj zmieniać tak naprawdę długość tego słupa, no to pierwsze zapytałbym, co się dzieje z masą tego słupa, no ale zakładamy pewnie, że będzie taka sama. Teraz, co się będzie zmieniać? No będzie zmieniać się kąt. Będzie alfa, powiedzmy prim. Zatem kąt się będzie zmieniać, jeśli na przykład tutaj by się kończył ten słup. Oczywiście odległość tutaj siły grawitacji też będzie tylko w połowie tego słupa. Zaznaczam tak na razie wstępnie tylko jako taki szkic. No i tutaj jakby taki wstępny wniosek będziemy mogli zaznaczyć, że to jest prawda. A dlaczego? To tak naprawdę okaże się później w kolejnych zadaniach, w których będziemy musieli obliczyć tam tą siłę. W drugim zadaniu będziemy musieli to obliczyć, także moglibyśmy tutaj, jeśli nie jesteście pewni, jeszcze nie jesteście przekonani co do tego, że to będzie prawda, tak, to proponuję zostawić to zadanko i zaznaczyć za chwilę. Zatem ja sobie zaznaczę w ten sposób, że jest to prawda, no a Po zrobieniu drugiego zadania będzie to z pewnością jaśniejsze. Też to jest bardzo dobre miejsce, żeby zwrócić uwagę na to, że bardzo często jest tak, że mamy jakieś pytania, po czym mamy zadania, w których mamy coś do wyliczenia właśnie dzięki tym pytaniom. I to jest też dobry moment, żeby właśnie się zastanowić później po wyliczeniu tych wielkości, czy to rzeczywiście mieliśmy rację, czy może nie mieliśmy racji. W drugim zadaniu mamy do wyliczenia minimalną wartość siły naciągu liny konieczną do uniesienia leżącego słupa. I teraz przyjmujemy, że środek masy słupa znajdzie się w połowie jego długości. Żeby to zrobić, to poprawnie to zaznaczyć na rysunku, bo chciałbym jednak, żeby to było zaznaczone na rysunku. Może tak, po pierwsze zrobię sobie większe, a po drugie wyznaczę sobie położenie środka tego słupa. W taki sposób, że poprowadzę proste, które będą miały się przeciąć. W tym miejscu, w którym one się przecinają, narysuję siłę grawitacji. Tym razem ją podpiszę, że to jest siła grawitacji. Pamiętajcie o wektorach nad podpisem wektorów, czyli jakby o tych strzałeczkach nad podpisem wektorów, może bardziej w ten sposób. Ok, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest ramię siły. Ramię siły narysuję tutaj, nic nie widać zupełnie. I nazwę sobie to R1 jako ramię siły pierwszej, czyli siły właśnie grawitacji. Może podpiszę sobie to pod spodem, bo za chwilę będzie mi przeszkadzać, ponieważ będę chciał za chwilę narysować drugie ramię siły. Mianowicie tutaj będzie ramię siły naciągu. No i tutaj jest troszeczkę znowu to pane, ponieważ ten słup ma jakąś szerokość, tak? I ramię siły tak naprawdę powinno być właśnie od osi obrotu, czyli gdzieś właśnie w tym miejscu, tak? Natomiast no tutaj takie założenie pewnie będziemy mieć, że ten słup ma taką wysokość, taką długość, tak? A przynajmniej, że ten słup będzie właśnie tak podnoszony, że to jest od osi obrotu ramię siły i ten kąt, który tutaj będzie występował, będzie to kąt, który jest pomiędzy ramieniem siły, czyli ten alfa to będzie ramię siły, natomiast siłą podnoszącą będzie siła naciągu, która idzie właśnie od punktu przyłożenia tego wzdłuż tej naszej linki. No i teraz tak, rozrysowaliśmy sobie siłę, jeszcze trzeba je podpisać, czyli tutaj będzie siła naciągu nici czy tamtej liny. Rozrysowaliśmy sobie też ramię siły i to będzie R2. No i teraz mamy obliczyć wartość minimalną dla siły naciągu liny konieczną do uniesienia leżącego słupa. Zatem, żeby obliczyć minimalną wartość, musimy w takim razie przejść do zapisu.
No i teraz minimalna siła musi być taka, żeby moment wypadkowy był równy 0. Wypadkowy moment siły. Wypadkowy moment siły ma być równy 0, dlatego że będzie to przypadek równowagi i wtedy w momencie, kiedy zaistnieje chociaż najmniejszy tam infinitezymalny, może nie, to słowo jest złe, najmniejszy taki przyczynek tego momentu siły spowoduje powstanie ruchu, a w zasadzie pozwoli na utrzymanie tego ruchu. I będzie to ruch właśnie taki, w którym będziemy podnosić. Dobrze. Momenty siły musimy pododawać do siebie i moment siły wypadkowy będzie równy w takim razie moment siły grawitacji dodać moment siły naciągu. Oczywiście zapisuję to w tej chwili wektorowo. Jeżeli będę chciał przejść na wartości, no to to jest 0. No i teraz tak naprawdę kolejność tutaj nie ma znaczenia, chociaż weźmy sobie może pod uwagę, że chcemy obracać to w taki sposób, jakby to obracała siła naciągu. Zatem to siłę naciągu napiszemy sobie tutaj jako pierwszą z plusem i od niej odejmiemy moment siły, który jest w przeciwną stronę, czyli siły grawitacji. Innego momentu siły tutaj nie mamy, zatem tak naprawdę nie musimy nic więcej tutaj stosować. Ok, przyrównajmy sobie to, czyli moment siły grawitacji ma być równy momentowi siły Fn. No i rozpiszmy to. Moment siły to jest ramię siły wektorowo przemnożone przez siłę, czyli przechodząc na wartości możemy zapisać, że to coś to będzie ramię siły grawitacji, czyli długość tego pręta L podzielona przez 2, ponieważ ramię siły to jest podzielone przez 2 w przypadku siły grawitacji, razy właśnie siła grawitacji Fg i razy sinus 90 stopni, ponieważ pomiędzy wektorem R1 i FG jest właśnie 90 stopni. Okay? I to ma być równe cała długość, ponieważ siła naciągu jest przyłożona do końcówki pręta, czyli po prostu L razy siła naciągu i razy sinus właśnie kąta alfa. Ok. Dzielimy obustronnie przez L sinus alfa i otrzymujemy, że siła naciągu po zamianie stronami będzie równa siła grawitacji, czyli m razy g podzielone przez 2 i jeszcze przez sinus alfa, czyli mg podzielone przez 2 sinus alfa. Otwieramy tablicę i w przybliżeniu będziemy wpisywać, odczytywać wartość funkcji trygonometrycznej sinus tego kąta 15 stopni, który jest dany w zadaniu. Możemy zauważyć, że we wzorze na siłę naciągu występuje sinus alfa, zatem jak kąt się zmieni, tak, czyli zmieni się długość tego słupa, no bo zmieni się wtedy też kąt alfa, no to wtedy mamy zmianę siły naciągu i ta siła naciągu wtedy będzie inna. Ok, podstawiamy dane. Masa to jest 2000 kg, przemnożone przez 9,81 i tutaj też przypominam, że oczywiście na maturze podstawiamy 9,81, a nie 10. Okay? Pamiętajcie o tym. Dobra. 2 i razy wartość sinusa dla 15 stopni odczytaną z tablic, czyli 0,2588. No i też podpowiem tutaj, że w przypadku matury od 2023 roku i dalej, oczywiście możemy używać kalkulatora naukowego, także wartość tą sinusa możemy tutaj zapisać sobie w kalkulatorze. I to będzie w przybliżeniu 37 906. Ja już tu przybliżam do liczb całkowitych. Jednostka newton. No właśnie, jednostka, czyli trzeba by było zrobić rachunek jednostek. No i to jest Fn równa się mg podzielone przez 2 sinus alfa. No i jeżeli miałbym zrobić rachunek jednostek, no to co? Kilogram, masa, razy g, czyli przyspieszenie, czyli metr na sekundę do kwadratu, podzielone przez 1, czyli newton. Kilogram razy metr na sekundę kwadrat, czyli m razy a tak naprawdę, no to to jest po prostu newton. Dobrze. Mamy wynik, warto gdzieś go tam zapisać, że siła naciągu równa się 37 906 newtonów. Można oczywiście zapisać to w formie takiej przybliżonej jeszcze bardziej, że to będzie 37,9 kilonewtona. Ok, czyli mamy to zadanko tutaj częściowo zrobione. Został ostatni podpunkt. No i przejdźmy do tego ostatniego podpunktu. Ostatni, trzeci podpunkt tego zadania za 3 punkty. I teraz ten słup o długości 12 metrów był podnoszony bardzo powoli. Gdy był on już w położeniu prawie pionowym, lina odczepiła się od niego. W wyniku tej awarii słup się przewrócił. I teraz mamy obliczyć wartość prędkości liniowej końca słupa w chwili uderzenia o powierzchnię ziemi. I teraz mamy przyjąć, że słup można traktować jako cienki, jednorodny pręt. Moment bezwładności tego pręta względem osi prostopadłej do niego i przechodzącej przez jego koniec jest równy I, gdzie M jest oczywiście masą pręta, a L jego długością. Zatem chyba najprostszy sposób, żeby to policzyć, to jest zasada zachowania energii. Zatem energia początkowa równa się energii końcowej, czyli energia w stanie pierwszym E1 będzie równa. No i teraz stan pierwszy, czyli moment, w którym ten słup już sobie tutaj praktycznie stoi. No i zrobimy sobie to w taki sposób, że mamy ten słup i on tutaj ładnie stoi. W momencie, kiedy będziemy podnosić taki słup, co się zmieni, jeśli chodzi o jego energię? No przede wszystkim zmieni się jego energia potencjalna.
ponieważ podnosząc słup będziemy zmieniać wysokość, na której będzie znajdować się środek masy tego słupa. Zatem w początkowej fazie będziemy mieli środek masy znajdujący się dokładnie w połowie wysokości tego słupa. Możemy sobie bez problemu zaznaczyć, że ta wysokość to jest połowa długości słupa, czyli L przez 2. No i w fazie początkowej, czyli w momencie, kiedy mamy E1, energię pierwszą, no to tak naprawdę to będzie energia potencjalna, czyli M, G, H podzielone przez 2 i tak naprawdę żadna inna energia, ponieważ energia kinetyczna ruchu liniowego będzie równa 0, energia kinetyczna ruchu obrotowego, ponieważ mamy założenie, że słup był podnoszony bardzo powoli, zatem możemy założyć, że energia kinetyczna ruchu obrotowego jest równa 0. Zatem całkowita energia w stanie pierwszym jest taka, że to będzie mg L przez 2, czyli długość słupa przez 2. I teraz drugi przypadek, czyli energia druga, czyli w stanie, w którym on właśnie uderza o ziemię. Zakładamy, że wtedy jego środek masy, mamy pominąć jego grubość, ma to być cienki pręt, czyli środek masy będzie znajdował się na wysokości 0 względem tego początkowego poziomu, czyli poziomu ziemi, względem którego mierzymy też tą wysokość tutaj. Czyli energia potencjalna będzie równa 0, energia w ruchu liniowym, kinetyczna oczywiście, będzie też równa 0, ponieważ słup nie przemieszcza się, że tak powiem, lewo-prawo, tylko możemy to uprościć do energii w ruchu obrotowym, czyli moment bezwładności przemnożony przez omegę, czyli prędkość kątową do kwadratu podzielone przez 2. Przyrównujemy te wielkości, no i będziemy rozpisywać. Przemnożyłem razy 2, żeby pozbyć się dwójek. Zostaje teraz rozpisać moment bezwładności. Moment bezwładności w tym zadaniu jest po prostu podany. Jest to 1/3 ml kwadrat razy omega kwadrat. No i omegę, ponieważ mamy policzyć sobie wartość prędkości liniowej końca słupa, tak, to możemy właśnie to w ten sposób tutaj zapisać, czyli przypominam, że V to się równa omega razy R, zatem omega to będzie V przez R. W naszym wypadku punkt, który nas interesuje, to jest punkt, który znajduje się na końcu tego słupa, zatem jest on o długości L, od osi obrotu oczywiście. Omegę do kwadratu możemy zapisać jako V kwadrat podzielone przez L kwadrat. I to będzie prędkość, która nas interesuje. Skracamy to, co możemy skrócić. Zostaje nam, że V do kwadratu równa się, no i pierwiastkujemy obustronnie V, zatem będzie równe pierwiastek z 3GL. Podstawiamy dane, prędkość równa się pierwiastek z 3 razy G to jest oczywiście 9,81 razy 12 metrów, czyli długość tego naszego słupa, długość od osi do miejsca, w którym wyznaczamy tą prędkość. No i liczymy. Ja sobie to przybliżę do 18,8 metra na sekundę jednostką od razu. Pamiętamy oczywiście o pierwiastkowaniu, jeśli komuś wyszło coś innego. No i jeszcze wypadałoby zrobić rachunek jednostek, czyli V równa się pierwiastek z 3GL. No i G to jest metr na sekundę kwadrat razy metr i pod pierwiastek. Pamiętajcie, że pierwiastki też się liczą do rachunku jednostek. Zatem mamy metr kwadrat przez sekundę kwadrat pod pierwiastkiem. No jak spierwiastkujemy te kwadraty, no to to będzie metr na sekundę. Czyli wszystko się zgadza. Metr na sekundę to jest metr na sekundę, zatem zadanie zostało poprawnie wykonane. Jeśli macie jakieś pytania do sposobów rozwiązania, to piszcie w komentarzach. Jeśli podobał Wam się ten filmik, kliknijcie subskrybuj, zobaczcie kolejne filmiki. Życzę powodzenia z zadankami.